E, dobry, dzisiaj otwieram kalendarz adwentowy z Lego Star Wars, który dzisiaj jest dzień trzynasty, dobrze. Taka ciupa, ciupcia, ciupcia, jak w Łaziskach. U nas w sumie, bo ja w Łaziskach jestem. No, mm, dobrze. Jak tą ciupcię zbudować? Teraz na chwilę, tu sobie pobuduję. Ach, jak ja lubię, ja nie mogę opisać, jak ja Lego lubię. Dobrze. Czyli tak. To dajemy. Żebym ja miał jakiś lepszy sprzęt niż tablet, to by, to by chyba tu lepiej pokazał. Mm. Aktualnie nie jestem jakiś duży, więc nie mam jeszcze swoich pieniędzy. Mam, ale no, nie mogę sobie kamery kupić, żeby sobie to jakoś dać obiektywu coś. Albo GoPro jakiegoś. To by było fajne sobie tak nagrywać. Tylko żeby było jakiś na tablet w ogóle. Ja się nie wiem, co to w ogóle. Za bardzo nie wiem, co to GoPro. Mm. Dobrze. Mam w ogóle jeszcze takiego ogromnego psa. To jest moskiewski służący, on jest... Nim nagrałem już jeden filmik, teraz tylko czekajcie, kiedy go wrzucę, bo nie wiem dokładnie, ale no, nie wiem, kiedy go wrzucę. Mm. E, dobrze. Dzi- dzisiaj taka ciupcia. Taka ciupcia, proszę. Taka ciupcia. Dobrze. No, to, to by było na tyle. Do usłyszenia.